Sponsorem transmisji jest Quark Kantory Bitcoin. Tu szybko i wygodnie wymienisz kryptowaluty na gotówkę. Znajdź kantor w Twoim mieście. w w w kropka quark house.
O, witam wszystkich cieplutko, serdecznie, moi drodzy. Marianczello z tej strony, kłaniam się. Przed nami drugi już odcinek z serii pod tytułem Tak w szachy to nie gramy. Świeżo co rozpoczęta seria, a już się spotkała z fajnym feedbackiem, sporo pozytywnych komentarzy, za co wielkie dzięki. Kilka tylko uwag, że nieco za szybko, więc może faktycznie trzeba zwolnić. Seria ta będzie skupiać się głównie na debiutach, czyli tej pierwszej fazie gry, ale też poruszę jakieś tam kwestie związane z grą środkową, a także i końcówkami w przyszłości. Dobra, druga porcja, moi drodzy, tak zwanych pułapek, nazwijmy to debiutowych, plus dla jednego z moich widzów, który napisał pod tą serią, pod tym filmikiem ostatnim, że Marian, myślałem, że wrzucisz swoją partię. No skoro tak w szachy to nie gramy, no to wiesz. No, plusik dla ciebie, lubię takie kąśliwe, ale w punkt komentarze. Dobra, jedziemy. Kawka, herbatka w dłoń, moi drodzy, ja mam cappuccino z mleczkiem. E cztery, E pięć, Hetman H pięć. Co to jest za posunięcie? Hetmana szybko do gry nie wrzucamy, chociaż to jest pozycja, moi drodzy, która może pojawić się u Was, jeżeli będziecie grać czarnymi na przykład. No i trzeba wiedzieć, jak zareagować. Wierzcie lub nie, masa ludzi, bo przeglądałem statystyki na Lichessie, masa ludzi, zawodników z Lichessa, nazwijmy to zawodników, zagrała tutaj G sześć. No G sześć, przerywamy komunikację, ale spokojnie, no F siedem jeszcze nie wisi, natomiast wisi E pięć i teraz wisi tak naprawdę tak, że wieża po szachu. No właśnie, można powiedzieć, że jest po partii, tu jeszcze jakiś agonalny czek i tu wszystko hetman zbiera, dobranoc. Ha, więc G sześć, uwaga, no to taki neandertalska groźba, natomiast warto mieć na uwadze, że tutaj zabezpieczamy najpierw pionka, goniec C cztery na Szewczyka i teraz gramy przez G sześć. Ostatnia próba Szewczenko, ale moi drodzy, skoczek F sześć i tu czarne dostają fajną pozycję, zaraz jak białe prześpią, nie zagrają mm, tutaj koniem na E dwa, no to będzie jeszcze fajna kontra. Czemu mówisz koń, a nie skoczek? Widzisz tę gębę? Mnie to przypomina konia. A tak serio, no to skoczki to na turniej czterech skoczni może. Nie, jakoś mi się udzieliło od kogoś, nie pamiętam od kogo. Hmm? Więc na to reagujemy w ten sposób. Kasparow, z tego co pamiętam, kiedyś polecał taką linię. No niby wydaje się, że zgubiliśmy pionka, co jest grane, ale goniec E siedem w tym momencie. I chodzi o to, że my zgambitowaliśmy, po prostu poświęciliśmy pionka za kilka cennych temp. Rozwiniemy się zaraz, uderzymy do centrum D pięć, rywal jeszcze nie zroszowany białymi. Więc to też jest fajna opcja. Każdy wam to weźmie, pomyśli, że totalny amator nie zobaczył, że wisi. Ale możemy to zrobić intencjonalnie, ale to, to wiadomo. Kto co woli, kto jak się czuje, w, w jakich pozach, czy jest bardziej pozycyjnym, czy agresywnym graczem, taktycznym, czy po prostu jest graczem przeciętnym w każdym aspekcie, tak jak ja. <laughs> No dobra, jedziemy, moi drodzy, pozycja numer dwa.
Fried Liver. Jest partia włoska, znana i lubiana. No jest to jeden z pierwszych debiutów, których się uczyłem. Bardzo lubię partię włoską. Eee, konie F sześć, obrona dwóch skoczków. I teraz, ależ napad. Dużo osób też nie wie, jak się bronić, tutaj panikują. Tu należy zagrać albo Traxlera szalonego, albo D pięć. Polecam D pięć. I po strzale podstawowym ruchem jest koń A pięć. I tutaj w bazie danych mistrzów wszyscy grali skoczek A pięć. Natomiast dużo amatorów, około miliona osób zagrało tutaj, z tego co widziałem. No to wchodzi, moi drodzy, poświęcenie na F siedem, to jest ta smażona wątroba. Przepita. I chodzi o to, że gramy bez figury białymi, ale mamy turbo atak, bo punkt, jakby ten punkt w ogniu, gorący ziemniak, to jest tutaj na D pięć. Oczywiście tutaj często się bronią, atakując także czarne. Polecam wtedy hetman na związaniu ustawić, hetmana właściwie ustawić na cztery na związaniu i broniąc punktu C dwa. Zaraz wykopiemy skoczka, zagramy może F cztery, D cztery, zroszujemy. E, wiadomo, ktoś powie, no ale tutaj z figurą zostają czarne. To co tutaj źle zrobiły? Zostają z figurą za pionka, natomiast zaraz Wam pokażę, co się dzieje. No załóżmy, że C sześć, A sześć, e, przepraszam, A trzy, e, teraz kuń na bandę, roszadka, koń na C siedem, D cztery. Chodzi o to, że tutaj jest mocny niedorozwój. Król jest już na szóstce, w centrumie, ruszył do boju przed wszystkimi swoimi figurami praktycznie. To jest na związaniu. Duża presja jest na tym punkcie, duża presja jest również na tym punkcie, więc można powiedzieć, że pozycja jest bardzo trudna. I tak na ludzkie oko to jest pozycja nie do utrzymania. W sensie, no, biały będzie lepszy, często wyjdzie z dobrą pozycją. Jak nie zamatuje, no to odbije materiał. Natomiast tutaj komputer mówi, że spokojnie, tam zwracasz w pewnym momencie materiał i się trzymasz. Ale nie wydaje mi się, żeby na naszym takim... No... Właśnie jaki to jest poziom? No nieprofesjonalny poziom, taki zaawansowany amator może. <laughs> Na naszym poziomie zaawansowanego amatora, nazwijmy to szachowego, ta pozycja jest giga trudna czarnymi. Więc raczej tak nie gramy. Raczej tak nie gramy. Po moi drodzy tutaj napadzie na, na F siedem po prostu gramy D pięć i po strzale kuń z tempem na gońca, tym bardziej, że jest tutaj przesłonięty, to jest czas, cenny czas i tu wybijamy zazwyczaj pionkiem. Goniec C dwa, goniec D trzy. Czarny jest bez pionka z gorszą strukturą, chociaż zaraz wykopuje, gra tu lub tu, roszuje, ma otwartą linię, otwarte dwa gońce, otwartego hetmana, no ma rekompens za po prostu poświęcenie piona, nie? I tu biały ma po prostu ciężki, ciężki niedorozwój.
Więc tak w szachy raczej nie gramy. Jedziemy dalej, moi drodzy. Obrona François. Oczywiście obrona francuska. Sobie jaja robię. Wariant zamknięty. Można przepchać. Oczywiście wtedy czarny kontruje czym się da. E, nawet woła kolegów, dzwoni po ekipę, żeby na D cztery się wbić. No to C trzy. Koń atakuje, koń broni, hetman B sześć. To jest standard. Normalnie tu jest trzech, trzech do trzech, więc bić na razie czarny nie może. Tu A trzy jest bardzo użyteczne, polecam. E, ale można zagrać goniec D trzy. No, bardzo aktywny goniec. No ale przesłonił hetmana, ktoś powie. No tak, i zbicie, zbicie jest ruchem spoko, tylko teraz już bicie nie jest dobre. Dużo osób może, znaczy dużo osób, początkujący stricte mogą wam to wybić, uznać, że hej, no przecież już hetman nie patrzy. Tylko teraz jest bang! Ha! Hetman jest sierotą podwisa, bo szach z odsłony. Wygrałem jakieś partie na Lichessie, na Chess kropka comie, przepraszam. Na Lichessie to w stresie. Właśnie jestem na Lichessie. Fajna szata graficzna, co? Robi, robi wrażenie. Ciekawa wtyczka. Mm. Dlatego tutaj po goniec D trzy, goniec D siedem i teraz już wisi. Teraz już nie ma sztuczki związanej na końcu z szaszkiem. Więc tu zazwyczaj się odchodzi gońcem na E dwa, C dwa, a tam są zbicia, skok przychodzi na, na B cztery, wieża. A ogólnie na tym hetmańskim dużo dostaje yy, gry czarne. Nie lubię grać tych, tych, tych struktur. Gram co innego. O! Znowu majstrują tam. No dobra. Mamy, moi drodzy, omówioną obronę francuską z wzięciem pionka, który jest zatruty. Gambit hetmański, gambit królowej, moja żona woli, jak mówisz. Dobrze, dobrze, gambit królowej. E, przyjęty. Można nie przyjmować, można pójść w obronę słowiańską, w obronę marszala chyba, można przyjąć. Polecam wtedy skromne E trzy i o, atak tutaj. Zazwyczaj czarne tego pionka i tak oddają, po prostu rozwijając się dalej. E, natomiast tutaj jak się uprą, że bronimy, znacie to, to od podnóża tę strukturę napadamy. <clears throat> Więc w tym miejscu A cztery, jak będą chciały bronić pionkiem za, to łup i się zorientują, że nie możemy, bo bęk, czyli tak w szachy nie gramy. C sześć, tym bardziej tak w szachy nie gramy, bo jest bęk, brzdęk i hetman F trzy. Aj, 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 ta wieża tam wisi. Tu trzeba oddać kunia w ogóle, ale ta poza jest już trudna mega, nie? No bo bez materiału jednak, wiesz co jest, nie? Mm. Tak to wygląda, więc gambit hetmański e, przyjęty, e, może tak lecieć i uwaga, uwaga na te obrony. Tak niekoniecznie. Tu należy zagrać B cztery i w ogóle coś zwrócić, wiesz co jest, albo się dalej po prostu rozwijać. No i ostatnia pozycja, jest to Sycyl oczywiście, mój ulubiony, e, przez D sześć. Otwarta Sycylijka, trzeba grać otwarte warianty, moi drodzy. To uczy szachów. Oczywiście później możecie wybrać swój repertuar z czasem, co wam leży, ale uczcie się klasyki gatunku przede wszystkim. I G sześć. Alternatywą był bardzo dobrze znany wam Najdorf. Mam nadzieję, że znany. Bardzo elastyczny, popularny.
Goniec C trzy, fajna linia, po F trzy hetman D dwa długa. Bardzo ważny jest ruch, zanim hetman przyjdzie na D dwa, no to jest F trzy, żeby ograniczyć kunia. Natomiast, no i teraz goniec G siedem najpewniej. F trzy, hetman D dwa długa i zajazd na przeciwległych skrzydłach sobie tam gramy. Tu czasami, to już znacie też, <clears throat> mówiłem o tym, tu czasami czarny uznaje, że ja przecież mogę iść, bo to jest bronione przez gońca. No niekoniecznie możesz, bo bang! Check! I trzeba tutaj przerwać komunikację. Jak skok tu, to bierzemy. Jak goniec tu, to bierzemy, bo tutaj się wszystko broni spokojnie. Chodzi o to, że goniec jest przypięty, nie broni skoczka. A jak tu, no to tu, i tu, i tu, i tu, i tu. No i tu, i tu, i tu. I ta pozycja jest lepsza, plus trzy w materiale. Czarny z parą gońców, my słaba struktura, ale ja wam powiem, że kuń na D pięć i jest pięknie. Więc tutaj nie można tak szybko skoczek G cztery. Nu, nu, tak nie. Tu po prostu goniec G siedem. Powolutku. Oczywiście, jakby na przykład hetman D dwa poszedł, no to teraz to już ta, teraz to już chętnie. Tu kiedyś na, na turnieju zagrałem. <clears throat> W Ostródzie chyba czarnymi i tutaj jeden gość malinowy zagrał mi, a tu odszedł, żeby mu nie zbił. Ups, co innego jeszcze jakby tu był kuń, wtedy te widły nie działają, ale teraz to, teraz to nie. No dobra, dajcie znać jak tam sytuacja, czy seria się przyjmuje w porządku. Mam zamiar to kontynuować. Oczywiście tych pułapek debiutowych w nieskończoność nie będę jakby tutaj, e, tych pułapek nie będę wam przedstawiał w nieskończoność, ale zajmiemy się też pozycjami z gry środkowej, nie? Takimi znanymi ewentualnie końcówkami. No dobra, to jest, moi drodzy, powiew świeżości na kanale. Chcę działać, motywuje mnie to. Dziękuję Wam za uwagę, dziękuję za wsparcie i te namacalne, i te w postaci łapek, komentarzy. Pozdrawiam serdecznie.